Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Wodnika w czytaniu na grudzień 2020. Kochani, rok dobiega końca, zatem warto zobaczyć, co słychać w energiach w tym ostatnim miesiącu tego roku. Miłość, praca, finanse dla Was, dla osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz dla singli. Karty mam już przygotowane, karty są przetasowane, gotowe do rozkładu, intencja została w nie włożona. Natomiast, <clears throat> przepraszam, ja pragnę tylko Państwu przypomnieć, jak co miesiąc zresztą, iż są to czytania ogólne i nie ma, kochani, absolutnie takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa, więc jeśli ktokolwiek z Was ma taką potrzebę, macie jakiś problem, macie ochotę zadać pytania moim kartom, to ja oczywiście zapraszam na sesje prywatne do siebie. Kontakt ze mną poprzez Messenger. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam właśnie za pomocą Messengera możecie Państwo pytać o potencjalne możliwe terminy takich sesji. Sesja odbywa się online, na żywo, widzimy się, słyszymy, normalnie rozmawiamy, a sesja trwa zawsze godzinę. Kochani, ja już przechodzę do czytania dla Was. Zobaczmy zatem, co z samego przełożenia kart dla Was. U wodników pokazują się stare, stabilne związki, trochę nudy, trochę rutyny. Pokazuje się praca nad związkiem, praca nad relacją. Pokazują się tu jakieś dziwne w ogóle pomysły, które przychodzą Wam do głowy dotyczące rozwodów. Kochani, w dzisiejszych czasach bardzo mało rzeczy się naprawia, w tym związki również, tak? Ja myślę, że apatia, zmęczenie, nuda, rutyna nie są wskazówką, nie są przesłanką do tego, aby taką relację zakańczać. Pokazuje się tutaj praca nad tą relacją, praca nad związkiem. Jak najbardziej jest to związek, który może zostać uzdrowiony, to jest związek, w którym może od nowa zawitać radość, wspólna fascynacja, po prostu odnowienie tej relacji, a pomysł tutaj z rozwodem to na pewno nie jest dobry pomysł. Tyle, kochani, jeśli chodzi o samego przełożenia kart i zobaczmy, co w rozkładzie dla Was. Oj, wodnikom tutaj energii brakować nie będzie, szczególnie singlom spod znaku wodnika. Wy w energiach <coughs> rycerza buław, praca intensywna, mnóstwo wiadomości, jakichś wyjazdów, jakichś podróży, spotkania, radość, zabawa bez zobowiązań, przygoda, romanse, bardzo dużo takich energii właśnie tutaj dla Was single spod znaku wodnika na grudzień, tak? <clears throat> Bardzo, bardzo wow. Zobaczmy, co tu dalej u Was.
Skąd Wy na to wszystko czas weźmiecie? Tu gorączka przedświąteczna, a Wy tu w energiach typowo romansowych, typowy taki czas rozrywki, czas zabawy tutaj dla Was, kochane wodniki. Dużo okazji, dużo możliwości, tak, jeśli chodzi właśnie o takie luźne, bez zobowiązań, bez konsekwencji relacje tutaj romansowe dla Was. Co tutaj jeszcze? Dla singielek spod znaku wodnika energiczne działania w swoim własnym imieniu, tak? Ruch, działanie, Ty musisz zadziałać. Pokazuje się tutaj koło fortuny, czyli pokazuje się zmiana sytuacji, zmiana tego, co się tak naprawdę <clears throat> do tej pory w Twoim życiu uczuciowym, emocjonalnym działo. Pokazuje się tutaj wyjście z przeszłości, z jakiegoś bardzo toksycznego związku, z bardzo toksycznej relacji, odejście z tego związku, pójście w nową drogę. Sama tutaj będziesz kreatorką swojej rzeczywistości. Rzeczywiście wodniki tutaj w grudniu będą po prostu błyszczeć, tak? Będą niesamowicie przyciągać tą płeć przeciwną, nowe pomysły, nowe inspiracje, nowe osoby w Waszym życiu. Natomiast dla pań singielek spod znaku <clears throat> wodnika właśnie pojawi się tutaj ktoś, bardzo dobry partner, ktoś, kto będzie miał naprawdę czyste intencje w Waszym kierunku, ktoś, z kim będziecie mogły tutaj budować bardzo fajny związek, taki oparty na szczerych, uczciwych intencjach, więc uważnie przyjrzyjcie się, z kim macie do czynienia, bo pokazuje się, że w tym szale tutaj jakiejś waszej zabawy, uniesień, odreagowania, myślę, tej toksycznej relacji, z której gdzieś tutaj wyszłyście, wy jak gdyby nie jesteście <clears throat> gotowe do tego, aby wchodzić w rzeczy bardzo poważne. Nie macie tego w swoich energiach w tej chwili, nie macie tego w ogóle w swoich intencjach, boicie się ponownie zaufać, boicie się w cokolwiek wejść tak na 100% i właśnie w tym takim dziwnym czasie dla Was przyjdzie tutaj ktoś jak najbardziej poważny, także uważajcie naprawdę, bo to jest człowiek, który może być Waszym przyszłym partnerem docelowym i poprzez Wasze gdzieś tutaj zachowanie, potraktowanie bardzo luźno tego człowieka, nieuwierzenie w jego intencje i tak dalej, może Was ominąć coś bardzo, bardzo ważnego w Waszym życiu, więc na to bardzo Was proszę, zwróćcie uwagę. Natomiast u wodnikach w związkach małżeńskich, powiedziałabym dziwnych związkach małżeńskich, To są bardziej związki takie partnerskie, partnerstwo okupione gdzieś tutaj jakąś taką ciężką pracą, pokazuje się tutaj u Was dość ciężka sytuacja finansowa, problemy finansowe w domu, przy domu, przy rodzinie, natomiast razem jakoś wspólnie staracie się temu zaradzić, tak, czyli nie wiem, jakieś kredyty, jakieś długi, jakieś zobowiązania, problemy i tak dalej, i tak dalej. Także to jest tak naprawdę jedyna rzecz, która gdzieś tutaj Was jeszcze łączy, to partnerstwo, wspólne zobowiązania. Natomiast pokazuje się tutaj jakby mało tego wszystkiego było, to Wy jeszcze wodniki tutaj wchodzicie w jakiś układ romansowy, w jakąś sytuację z jakąś kobietą, kobieta w karcie królowej pucharów, energia kobiety dojrzałej, kobieta, która bardzo jest osobą, <clears throat> przepraszam, bardzo emocjonalną, kobieta, która czeka na uczucia w swoim życiu. Z taką osobą jesteście tutaj w jakimś związku, jesteście w jakiejś relacji. Ten związek, ta relacja, ta sytuacja tutaj z tą kobietą właśnie w grudniu, jeszcze tutaj przed samymi świętami, niestety może dotrzeć do Twojej żony, żona w karcie królowej, w karcie cesarzowej oczywiście, nagłe, niespodziewane wydarzenia, czyli coś, ten związek, ta relacja z tą kobietą może się tutaj jak najbardziej wydać. Po prostu Twój związek, Twoja relacja małżeńska może runąć w karcie wieży. Nagłe, niespodziewane wydarzenia. Karta wieży zapowiada często również rozwód z orzeczeniem o winie. <clears throat> Tak? Także to są rzeczy, które nas zaskakują, nie spodziewamy się tego, <clears throat> nie spodziewamy się takich wydarzeń, natomiast konsekwencje tego, co się wydarza w karcie wieży, <clears throat> zawsze trwają bardzo, bardzo długo i te konsekwencje są bardzo ciężkie. Także uwaga tutaj na takie rzeczy, wodniki w związkach małżeńskich. Tak? Być może jest tutaj potrzeba, nie wiem, rozmowy najpierw, tak, ze swoją żoną, zanim te sytuacje nadejdą czy się wydarzą. Może rozmowa na temat jakiejś separacji, może rozmowa uczciwa, tak, mówiąca o tym, iż chcecie podążać w innym kierunku, iż nie widzicie tutaj celu, nie wiem, kontynuowania waszej relacji i tak dalej, i tak dalej. Po prostu postawienie tutaj rzeczy, wprawdzie rzeczy bolesnych, tak, ale otwarcie, jasno, czysto, przejrzyście. <clears throat> Myślę, że da możliwość po prostu uniknięcia konsekwencji, które wiążą się tutaj z kartą wieży. To tyle, jeśli chodzi tutaj o związki małżeńskie, jeśli chodzi o związki partnerskie. Natomiast jeśli chodzi o pracę, wodniki w grudniu tej pracy będą miały bardzo dużo. Bardzo dużo pracy, praca bardzo ciężka, co dla niektórych osób, szczególnie właśnie dla singli. <clears throat> Bardzo dużo pracy, więc ja w ogóle nie wiem, jak Wy to wszystko tutaj połączycie, tak? Niesamowita ilość możliwości jakichś, nie wiem, romansów, flirtów i tak dalej, przy jednocześnie bardzo dużym wysiłku w pracy, więc tej energii ewidentnie nie będzie Wam tutaj wodniki brakować.
No ale też za tą pracę będziecie odpowiednio wynagradzani, aż dziesiątka pentakli dla Was, także będziecie mieć tutaj powód do zadowolenia i satysfakcję ze swojej pracy, z nakładu pracy, bo ten nakład jest naprawdę tutaj bardzo, bardzo duży. Tak jak powiedziałam, przy domach, przy związkach małżeńskich problemy finansowe, za pracę, którą wykonujesz, jesteś źle, nieodpowiednio wynagradzany, nieodpowiednio wynagradzana. Myślę, że to powinno być tutaj na początek przyszłego roku dla Ciebie, tak, jakąś inspiracją, powinno tutaj zaowocować jakimś nowym pomysłem, tak, podążaniem w jakimś nowym kierunku, energiczne działania w swoim własnym imieniu, ruch, zmiany, żeby coś po prostu zmienić pod tym względem zawodowo-finansowym u Ciebie, bo tkwienie w tym, co Ty tkwisz, nie przyniesie tutaj jakichś oczekiwanych profitów. Ciągle to samo, tak? Ciągle tych pieniędzy po prostu za mało, więc zmiany na początku roku, nowe pomysły, nowe rzeczy, które tutaj do Was przyjdą, zaowocują jak gdyby potencjałem finansowym na przyszłość. Nie bójcie się zmian, podążajcie w nowym kierunku na początku przyszłego 2021 roku. Kochane wodniczki, to tyle, jeśli chodzi o czytanie dla Was. Ja oczywiście, korzystając tutaj z okazji, a z okazji zbliżających się świąt, życzę wszystkim Wam, kochani, zdrowia przede wszystkim, zdrowych, spokojnych, radosnych świąt w otoczeniu ludzi, których kochacie, a w otoczeniu rodziny, przyjaciół, a być może sąsiadów. Rozejrzyjcie się wokół Was, być może są ludzie, którzy są samotni, a być może przy Waszych stołach i w Waszych sercach znajdą się również miejsca dla takich osób. Zdrowych, rodzinnych, uśmiechniętych świąt Bożego Narodzenia Wam życzę. Życzę Wam również, kochani, cudownego, uśmiechniętego, nowego 2021 roku. Dużo powodów do uśmiechu, do radości każdego dnia, zadowolenia z rodziny, z przyjaciół, zadowolenia ze swojej pracy, zadowolenia z siebie, uśmiechu na co dzień. Tego Wam życzę. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.